Myslenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Wykonawca wyłoniony, umowa podpisana. Mogły zacząć się zatem prace przy budowie nowej zakopianki na odcinku Lubień - Naprawa. Symboliczne wbicie pierwszej łopaty nastąpiło niespełna 2 miesiące po podpisaniu umowy z udziałem ministra infrastruktury i transportu Andrzeja Adamczyka.
Kontrakt nie jest prosty, mimo tego, że tylko te 7,5 kilometra. Kontrakt jest skomplikowany logistycznie, wykonawca rozpoczął już pracę, dlatego mówię o tym symbolicznym rozpoczęciu. Całość drogi ekspresowej do Rabki znacznie poprawi bezpieczeństwo przede wszystkim na tym odcinku, ale także czas przejazdu skróci.
Szanowni Państwo, kolejny raz jesteśmy tutaj na tej ziemi, bo niedawno uczestniczyliśmy w podpisaniu umowy na realizację akurat środkowego odcinka, drugiego odcinka tunelowego, realizację budowy Zakopianki. Zakopianki wymarzonej, kolejny raz powtórzę, przez pokolenie. Pokolenia Polaków, które w ostatnich kilkudziesięciu latach zmierzały samochodami mozolnie do Zakopanego i starały się wrócić, często w wielogodzinnych, zatrzymując się w wielogodzinnych zatorach, wrócić do swoich domów z wypoczynku w górach. Dzisiaj to marzenie się iści. Dzisiejszy obraz powinien natchnąć otuchą i nadzieją wszystkich tych, którzy wątpili, że Zakopianka będzie jednak budowana, będzie realizowana od Lubnia w kierunku Rabki. Ten obraz powinien potwierdzić, że dzisiaj wykonawca na budowie realizuje to przedsięwzięcie.
Mam nadzieję, że podołamy zadaniu. Nie chcę mówić, tak jak pan minister powiedział, o terminach, zagrożeniach, trudnościach technicznych, ale naprawdę mamy do czynienia z bardzo trudnym odcinkiem, mimo że krótkim, ale tak naprawdę skomplikowanym, jeżeli chodzi o teren, jeżeli chodzi o warunki geologiczne, o to, jak wysokie są te obiekty. Niemniej jednak uważam, że w zakładanym czasie, no i oczywiście z odpowiednią jakością sprostamy zadaniu i zrobimy to zadanie tak naprawdę ku zadowoleniu wszystkich, którzy będą w przyszłości eksploatowali, jeździli tą drogą.
Dla mnie najważniejszą sprawą to jest oczywiście, żeby w terminie została wykonana ta droga, żeby jak najmniej ucierpieli mieszkańcy, którzy jakby na to nie patrząc, będą ponosić konsekwencje budowy tej drogi, pięknej drogi, koniecznej z jednej strony, ale z drugiej strony każda budowa powoduje pewne zawirowania w życiu i mieszkańców, czy przejeżdżających. Dlatego Deklarujemy pełną współpracę z wykonawcą, aby ten odcinek i następne odcinki, tak się składa, że wszystkie trzy odcinki biegną przez gminę Lubień i więcej niż połowa jest w gminie Lubień budowanej obecnie Zakopianki. Także ja życzę przede wszystkim bezpiecznej pracy, wykonania w terminie i jak najmniej problemów w ogóle z budową, z mieszkańcami, z samorządem. Wszystkiego dobrego.
Na pewno ta nowa inwestycja, ta nowa droga, nowa Zakopianka pozwoli, żeby na południe, na Podhale, do stolicy Tatr dojechać szybciej turystom z pozostałych części Polski, ale myślę, że jestem przekonany, że wpłynie to również na podniesienie bezpieczeństwa samych mieszkańców całej gminy Lubień i to myślę, że to też bardzo ważny aspekt tej całej inwestycji, za którą jeszcze raz, panie ministrze, bardzo serdecznie dziękujemy jako przedstawiciele tutaj ziemi myślenickiej i tej części Małopolski.
Jak wygląda i jak będzie wyglądała realizacja tej inwestycji?
Mamy na tą realizację kontraktowo 22 miesiące i do tego należy doliczyć dwa okresy zimowe. To łącznie jest 28 miesięcy. Mamy skończyć ten termin, upływa na koniec października 2018 roku. W ciągu głównym tej drogi, która jest dwujezdniowa, znajduje się 5 obiektów o łącznej długości 2 km. Przy czym nasz odcinek wynosi 7,5. Czyli jak prosty rachunek pokazuje, 1/3 długości to są obiekty. Obiekty bardzo trudne w realizacji, dlatego że dla nas odcinek dostępny jest z jednego i z drugiego końca. Nie mamy dojazdów bocznych. Czyli musimy wykonać w bardzo wąskim pasie robót drogę serwisową, która umożliwi nam komunikację technologiczną przez cały okres budowy. Z jednej strony jest to arteria, która zasila budowy tych obiektów, a z drugiej strony jest to przeszkoda w prowadzeniu robót ziemnych i ten żywioł trzeba będzie pogodzić.
No właśnie, teren nie jest zbyt łatwy do prowadzenia prac budowlanych. Co będzie najistotniejsze podczas tych ponad 2 lat realizacji inwestycji?
Terminowe wykonywanie obiektów mostowych, czyli fundujemy je poprzez palowanie. Jest to fundowanie bezpośrednie, które jest nie do uniknięcia w tych warunkach terenowych. Mamy do czynienia z fliszem karpackim. To trwa, to jest nieprzewidywalne. Potem już jest mozolne, systematyczne, ale pośpieszne wznoszenie obiektów z wykorzystaniem 100% dni pogodowych albo 100% tych dni, w których można tego typu roboty wykonać. To są obiekty, leżą na tak zwanej ścieżce krytycznej harmonogramu. Czyli jeżeli tutaj zanotujemy przesunięcie, to nie uda się terminowe wykonanie obiektów.
Jakie znaczenie ta nowa zakopianka budowana już właśnie ma dla gminy Lubień?
Znaczy,
To jest, jak często się używa, Zakopianka to szansa i zagrożenie, bo budowa Zakopianki to odciąży pozostałych mieszkańców, którzy żyją przy starej Zakopiance jakby z dużego ruchu, no ale jak każda budowa no, powoduje no, pewne utrudnienia w życiu no, wszystkich w zasadzie mieszkańców, bo ruch się odbywa częścią drogami publicznymi, czy no, przede wszystkim tych, przy których budowa się toczy i będzie się toczyła.
Czy drogi gminne, drogi lokalne są przygotowane na ten transport choćby materiałów budowlanych, które tutaj będą transportowane na teren budowy?
Tutaj mamy taką umowę, że większość transportu będzie drogami wewnętrznymi, czyli technologicznymi drogami, nie będą transportowane drogami gminnymi. Czyli jakby wtedy to będzie dla wszystkich korzystne, bo i dla gminy, i dla wykonawcy, gdyż tymi drogami, które już rozpoczęli budowę, jak Państwo tutaj widzicie.
Podczas uroczystości swoje obawy wyraziło dwoje mieszkańców Lubnia, których domostwa stoją w bezpośrednim sąsiedztwie nowej Zakopianki.
Widzi pan minister tutaj ten dom? I tu będzie nasyp równo z dachem. I jak można żyć? Proszę mi powiedzieć, panie ministrze.
No, panie ministrze, my chcemy tak od serca do pana uderzyć, dlatego że wiemy, że pan jest nowy minister i że właśnie te obecne władze coś nam pomogą.
No. No.
Bo myśmy walczyli i wójt cały czas nas popierał. Nasz wójt popierał, pisma podpisywał, ale co z tego, jak tą drogę i tak włożyli, jest i jak jest. Tylko dobra, my godzimy się z tym, że ta droga jest i niech będzie, bo ona jest faktycznie potrzebna.
Potrzebne.
Jest to nowy odcinek od 2003 roku, gdzie my domy budowali. Ja budowałam w 80, proszę pana, w 94 się wprowadziłam i miałam tu spokój, nie było nawet zalążka, że tu droga pójdzie. I myśmy mieli taką nadzieję, że przynajmniej jakieś odszkodowania dostaniemy. Odwoływałam się i tamten rząd cały czas nam tylko odpisywał.
Miał się.
Po prostu pan Kamiński wprost powiedział, że nie ma takiej możliwości, bo nie jesteśmy 25 metrów od drogi, a 35. I proszę pana, po prostu inni byli tacy zainteresowani, bo działki wykup ceny, ale my działek nam nie biorą, jesteśmy w tak bliskiej odległości, odszkodowanie dopiero po realizacji drogi, bo tak de facto działka traci na wartości, dom, życie, życie przede wszystkim życie.
Szanowna Pani, ja mam świadomość kłopotów, które niesie i utrudnień, i wręcz tragedii ludzkich często, które niesie za sobą, które niosą za sobą tak duże inwestycje.
Żeby nam pomóc, żeby nam.
Sam będąc posłem w czasie budowy odcinka Zakopianki, którym teraz jeździmy, też przyjmowałem osoby, które przychodziły z prośbą o to, aby wesprzeć ich w sprawach związanych z wykupem bardzo blisko położonych nieruchomości,
Ale oni chcieli.
Ale
budowanej Zakopianki. Szanowni Państwo, jadąc tutaj, gdy przyjechałem na miejsce, dowiedziałem się o Państwa problemie. Uzgodniłem z panem
bardzo prosimy.
dyrektorem. W przyszłym tygodniu Będzie spotkanie w Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych Autostrad Oddział w Małopolsce w Krakowie. Tamże zostanie ten problem ponownie przeanalizowany, bo musicie Państwo wiedzieć, że w procesie inwestycyjnym obowiązują również przepisy, ale tutaj też należy wziąć pod uwagę interes społeczny. Mam nadzieję, że ten problem zostanie rozwiązany. Dzisiaj tyle Państwu mogę powiedzieć, bo będę niewiarygodny, jeżeli powiem, że sprawa już jest załatwiona, bo ja nie znam szczegółów, szczegóły znają prawnicy, inżynierowie. Rozważą ten problem, tak uzgodniłem to z panem dyrektorem. Pan dyrektor poinformuje mnie, jaki będzie efekt tych działań.
Jakie są szanse, żeby ci mieszkańcy mieli jak najmniej utrudnień w związku z tą budową?
No ja myślę, że szanse wzrosły dzisiaj po tej deklaracji tutaj pana ministra, że wróci się, jakby dostał rozmów, bo rzeczywiście te dwa domy się kwalifikują tylko do wykupienia. I ja to dalej podtrzymuję takie stanowisko.